No i super. Stoimy, kibelek bliziutko, do wody blisko, do śmieci blisko, także strategiczne miejsce w miarę równo. Na jutro trzysta osiemdziesiąt kilometrów. Okej, wpisz kierowca, zakończenie, Francja, siedemnasta piętnaście, czyli tak jak Teleexpress.
No cześć wam. Jest pół do dziewiątej rano. Noc miałem przerąbaną, bo zimno mi było. Miałem taką jakby delirkę pra-, praktycznie. E, naprawdę było mi zimno. Spociłem się. Także jakieś przeziębienie mnie złapało. No i co, teraz wstałem. Obejrzymy auto zaraz, jak wygląda, czy wszystko jest ok. Pójdę się wykąpać na tym burgu. Eee, zjem śniadanie, kawy się napiję i pojedziemy dalej. No, bardzo, bardzo, bardzo źle. O, zobaczcie. Burg. Widzicie? O, no i właśnie. Przecięte. Karton e, uszkodzony. Będę musiał zgłosić to. Dlaczego? No bo jest linka celna, no i to kusi. Dlatego to tak wygląda niestety. Oj. No to jest Francja cała właśnie, no. Dziadostwo. Oj. Dziadostwo. Także będę musiał... Yy, zaraz ja zamknąłem drzwi w ogóle. Żeby, wiecie, nie było lipy, że pójdę sobie, a tutaj tak, zamknięte. A jeszcze na wszelki wypadek cyknę raz, bo może być tak, że z tej strony są zamknięte, a z tamtej otwarte. No dobra, to co? Idziemy pod prysznic. Tylko zrobię zdjęcie tej dziury i ten. Zrobię zdjęcie dziury i tego uszkodzenia. No, widzicie? Tacy złodzieje, cholera jasna. No. I tutaj jak zobaczył kartony, to rozgrzebał. Dobra, jesteśmy w toalecie pod prysznicami, ale niestety dwa prysznice są, ale zajęte. Muszę poczekać. No, po kąpieli. Prysznice tu są mega małe, klaustrofobiczne. Dobrze, że były dwa wieszaki. Jednak te wieszaki to piękny wynalazek. Bez wieszaków w takim prysznicu, pod takim prysznicem to nawet nie ma jak się wykąpać, bo no i nie byłoby gdzie co powiesić. Dobra, idę teraz do auta. Pościelę łóżko. Kurde, ale jestem padnięty. Pościelę łóżko E, zrobię kawę, coś zjem, zakleję tą dziurę. Poczekam na dyspozytorkę, co mi zgłosiłem. Powiedziała, że musi to zgłosić, mam poczekać. A, kąpiel, jedzenie, kawa to trochę zejdzie. Także zobaczcie, tak naprawdę ta naczepa już też trochę przeszła, bo tak, tu już ktoś wcześniej pociął, jest zaklejone. Tutaj ktoś wcześniej pociął, jest już zaklejone. Tutaj też jest zalepione, prawda? Tutaj tak samo. Tutaj też. I z tej strony tak samo. Proszę bardzo. Tu jedna naprawa, druga naprawa, kolejna sznuta. Obok tutaj jest tak samo, no i nowa, świeża. Dobra. Idę, moi drodzy, się e, ogarnąć. A to zakleję dopiero jak dyspozytorka mi będzie kazała, bo jak będzie jeszcze wymyśli sobie, żeby żandarmerię wzywać, no bo to klient wszystko. W zależności co on tam wymyśli sobie, nie? To nie będę lepił tego. No, wyszedłem, zalepiłem. Można jechać. Dyspozytorka powiedziała, że zgłosiła, można śmigać dalej. Jeszcze tylko śmieci wyrzucę, bo są blisko. Jedziemy. Mam zgodę, że mogę jechać od pani dyspozytorki. Także jedziemy z tego burga chorego. Dobra. A jeszcze powietrze. No ale akurat jak dojadę to do końca to już będzie trzymało. No, także widzicie, jak jest na burgu. Znaczy na burgu we Francji, bo to nie ma znaczenia. To tu wiele razy stałem się, jeżeli chodzi o mnie, nic się nie wydarzyło, tak? Jest taki parking Saint-Decour, on jest na trzydziestce jedynce. Stałem tam wiele razy i mi się nic nie stało, ale raz stał obok mnie Polak. On obudził się, pyta się, czy mnie nie okradli. Ja mówię nie. No, jemu wydoili całe paliwo, a stał obok. No. Także Francja to jest, jeżeli chodzi o takie rzeczy, to jest złodziejski kraj. Złodziejski. To naprawdę jest i niebezpiecznie, bo to są gangi całe. To, to nie jest tak, że jedna osoba, chociaż może być kierowca, gdzieś tam wytnie dziurę, zobaczy z ciekawości, a może alkohol wiezie, może wino wiezie jak pod plombą, prawda? Ale, ale tak to często są jakieś gangi,
Jedź E czterdzieści, E dwadzieścia jeden, E sześćdziesiąt dwa, kierunek Lyon przez szesnaście kilometrów.
po parę osób, dwa samochody, trzy samochody jeżdżą i po prostu skubią, a nikt się nie wychyli, no bo przecież to, to życie się ma jedno, nie? No. No dobra, to co, jedziemy, czternaście stopni na plusie, ja się czuję trochę lepiej, ale trochę. Głowa mnie trochę też boli. No zobaczymy, jak zjadę do Łodzi, to już powinna być gitara.
Jeżeli będziecie słyszeli, że jakieś, jakąś nazwę miejscowości, czy to francuską, czy hiszpańską, czy portugalską wymawiam źle, to napiszcie mi w tym w komentarzach. Jak najlepiej fonetycznie, tak jak dla takiego prostego, zwykłego łodzianina. Eee, Angres na przykład była ta miejscowość i ktoś mi napisał właśnie, że to się powinno wymawiać Angers. On, Angers. Eee, I teraz już wiem, prawda? Kiedyś tam mówiłem Besançon, ale to jest Besançon, ta miejscowość. Także yy, piszcie, piszcie. Zawsze człowiek jest mądrzejszy. I przyjemnie się później słucha materiału, jak te nazwy są wymawiane prawidłowo. Dokulaliśmy się do Lyonu. Po prawej stronie stadion Olympique Lyon. On przypomina dla mi taką skorupę żółwiową. Skorupę żółwia. Taka powyginana i właśnie taka półokrągła. Jedzie samochód i na lawecie ciągnie jakieś kurde sportowego. Tylko nie wiem, co to jest, wiecie, bo tylko tył widać trochę. Ten Mercedes zaraz mnie wyprzedzi. Eee, Lamborghini? Co to jest? Tak. Zobaczcie, jakie ładne. To jest taki pomarańczowy kolor, ale taka perła była. Rodan. Rodan. Słońce świeci teraz akurat tak, jak świeci, <laughs> dlatego ślicznie się to wszystko odbija. Jest srebrna rzeka. No i co, to jest ogólnie miasto Vienne. Eee, stare, dwa i pół tysiąca lat historii, także nie mało. A zobaczcie, jak na Rodanie jakie fale są, ale jaki kolor ładny jest. Tam jest taki srebrny, ale tu jest taka zieleń. Fajna droga. Jedzie pociąg, patrzcie, same naczepy Waltera. L K W Walter, L K W Walter, no i to coś tam od przypadku do przypadku. Taki transport intermodalny. I tak samo ma Mira Trans, Webery chyba, Słoneczka. Też tak wożą. A na terminale i zostawiają tam naczepy i jadą sobie pociągiem. Wiadomo, to ileś kosztuje, ale się nie płaci za autostrady. No i w Niemczech, wiadomo, może się bardziej opłaca. A to jest to miasteczko Vienne.
Że jak lato teraz przyjdzie, to będzie się fajnie jeździło, bo jednak to niebo niebieskie tutaj e, we Francji, w Hiszpanii, w Portugalii no, będzie częściej nam towarzyszyło. Także będzie bardzo, bardzo ciekawe kolory, no i przyjemnie, tak, wiadomo. A kolega do Portugalii pojechał gdzieś tam koło Lizbony. Pytam się, co u niego, on mówi, że później oddzwoni, bo ma jakiś problem, jest cyrk jakiś, także jestem bardzo ciekawy, co tam się zadziało. No i znowuż przez Rodan sobie przejedziemy mostem. A tam po prawej stronie, na tych wzgórzach, to wszędzie są krzaki z winogronami. Proszę bardzo, jesteśmy już na rzece. A teraz znowu wzdłuż Rodanu, ale miejscowość Valence. Fale nie ustępują, naprawdę. Ale już nieraz widziałem tutaj takie fale na tej rzece, jak na morzu, dosłownie. Potężna rzeka. Jeszcze troszkę, jakieś siedem kilometrów, parking. I na tym parkingu zrobię sobie godzinkę pauzy i pojadę dalej. Kapkę. Co tam dalej? O, śniadanie zjem sobie. Proszę bardzo. Same plusy. Pauza zrobiona. Wyjeżdżamy. O, tutaj tak nawet wąskawo, powiem wam, jest. Ale nie do nieprzejechania. Jeszcze sto pięćdziesiąt kilometrów. Zobaczymy, czy będzie miejsce na tym parkingu, o którym mówiłem. Ile żandarmerii jedzie. Zobaczcie. Ja pierdzielę. Iveco Daily. Iveco Daily. Naprawdę. Takie to paskudne są te samochody. Mają swoje te Peugeoty, partnery jakieś, to jeżdżą tymi Ivecami. No. A tutaj kobitka, taka ze trzy dychy jedzie tym samochodem, kieruje.
Trzymaj się lewej strony.
Odwalona jak na Miss Polonia, Szwajcar, Szwajcarka, o. Auto szwajcarskie, ale naczepa francuska. A tutaj, moi drodzy, tak, w prawo A dziewięć, czyli tak jakbyśmy lecieli na La Jonquerę i później Barcelonę. A prosto leci dalej A siedem i tutaj już kierunek Marsylia.
Jedź A siedem S siedemset czternaście, kierunek Marsylii, przez sześćdziesiąt kilometrów.
Także zawsze jak ze mną jeździliście, jechałem do Hiszpanii, e, gdzieś tutaj Barcelona, wschodnie wybrzeże, to tutaj odbijaliśmy. A teraz tutaj do Fos-sur-Mer, Marsylia, lecimy tu. Jeszcze parę kilometrów, jakieś trzydzieści i będziemy na pompie. No i zobaczę, jak będzie miejsce, tak jak powiedziałem, to staję i idę do sklepu. Tam do sklepu to ze dwa kilometry w jedną stronę jest. A jak nie, to jadę pod sklep <laughs> i stanę pod sklep. Zatrzymałem się na chwilę na poboczu, żeby zobaczyć, czy mam klamry w schowku. Bo auto jest zaplombowane i na pewno mam na naczepie. A się okazało, że tam czterdzieści kilometrów na wschód jest kolega na załadunku. I oni potrzebują, żeby było dwadzieścia pasów, dwadzieścia klamer. No i on dwadzieścia pasów ma, ale ma szesnaście klamer. A, no i prosili, żeby podjechać i mu dać.
Jedź A siedem S siedemset czternaście, kierunek Marsylii, przez dwadzieścia trzy kilometry.
No ja podjadę oczywiście, tam to jest po drugiej stronie jeziora na wschód, no. No ale znowu już nie stanę tam, gdzie chciałem, dlatego że musiałbym tak, jak z góry jadę, to teraz pojechać tu, a tu jest załadunek jutro, tak? To musiałbym tak, pojechać tu, wrócić się i tak. A jak już pojadę do niego stąd, to pojadę tu i na załadunek tak. No. Aj, no trudno. Tutaj jak się leci już na Marsylię, to są takie piękne te widoki. Już jest taka Hiszpania. No nie powiedzielibyście, że to jest Francja. I roślinność, i te skały, te góry, to wszystko to dosłownie jak w Hiszpanii. Tutaj jest takie jezioro Ber. Wielgachne. No i o, przed nami teraz tam widać, tak się świeci. I ja będę teraz po wschodniej stronie tego jeziora, a moja firma, do której będę jechał, jest po zachodniej. Także, no bo tutaj ten kolega czeka, nie?
Po jeden przecinek dwa kilometrach trzymaj się prawej strony.
Zaraz zobaczymy. No, Marsylia to zobaczcie, bo to jest osiem kilometrów do Marsylii. Palmy, te sprawy. Raz czy dwa razy byłem w Marsylii, ale tak centralnie w Marsylii.
Po ośmiuset metrach trzymaj się prawej strony.
No to tak. Raz pojechałem do Dashera, a myślałem tam, to jeszcze na początku było, to tak z tym cofaniem było różnie. He, no to powiem wam, że kurczę, tam tak ciasno jest, że ma głowa masakra. I później przez Marsylię przejeżdżałem, bo źle z tych tuneli wyjechałem. No i przejeżdżałem przez Marsylię. To tam to już w ogóle. Tam przejeżdżałem przez taką y, dzielnicę, gdzie, y, moi drodzy, ludzie w kartonach na ulicy, jak w Nowym Jorku, gdzieś tam pod mostem, tak spali. Cała ulica taka była.
I tutaj mały, mały korek, dosłownie siedem kilometrów przed celem, kurde. Na szczęście mam dużo czasu jazdy i pracy, dlatego że ee, no, ja to obudziłem się dzisiaj o ósmej dziesięć, także jestem wyspany i czasy mam. Tu jaki motor, kurde, z koszem. Jaka kosmiczna ta zabudowa. No dobra, cztery kilometry już tu powoli wjeżdżamy w taką strefę przemysłową.
Po sześciuset metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem Chemin de la Croix-Rouge.
Dobra, teraz tu na rondzie w lewo. I on zaraz tu gdzieś powinien stać. Tu gdzieś po tej stronie.
Następnie dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy.
A tam widzimy samolot, który podchodzi do lądowania w porcie lotniczym w Marsylii. O, proszę bardzo. A kolega stoi chyba tutaj gdzieś. Tak, czy nie?
Skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem Chemin de la Croix-Rouge.
Tak, stoi tutaj dafem. Ja sobie tam wjadę i dam mu te cztery klamry. No i co? I pojadę dzisiaj. To chyba już trzeba jechać tam pod tą Ikeę, tam czarno, kurde. Brud, syf. Masakra. Dobra, tutaj, moi drodzy.
Chemin de la Croix-Rouge. Następnie skręć w prawo.
Dobra, dałem mu te klamry. Ale tu gdzieś trzeba teraz wywinąć, powiem wam.
Lekko w lewo. Następnie skręć w prawo.
A to ja widzę, nie ma za bardzo gdzie.
Skręć w prawo, następnie ostro w prawo.
Patrzyłem na Google, ale też nie ma. No za to mi pokazuje, że tam jakiś ten, ale... Aha.
Ostro w lewo, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
Dobra. Tutaj sobie zawinę. To jest chyba ostatnie miejsce, moi drodzy, do, do wykręcenia. Tak jest, to jest ostatnie miejsce, bo nawet widać, że jest rozjechane tutaj. O. No i dobrze, że mam tak naprawdę pięć ton. To sobie tutaj myknę i jest gitara. A jak ja bym miał tutaj dwadzieścia, no i już jest superancko. O, tu jest to jezioro. Byłem tam na wschodnim wybrzeżu, a teraz jedziemy na zachodnie wybrzeże jeziora. Także dojedziemy do Marsylii. Tak jak z dołu się jedzie, tak? Od góry mapy. Do Marsylii i odbijemy na zachód.
Temperatura osiemnaście stopni, a jest godzina szesnasta czterdzieści. Ale zbiornik wodny, galanty. Tam na wprost jest taki cypelek i wiecie co, to jest chyba lotnisko, bo na samym środku stoi samolot. Znaczy na koniec tego cypelka, na końcu. Nie wiem, czy go... A, nie, chyba nie dostrzeżecie. Tak jakby był to pas startowy. Za lusterkiem się teraz schował skubanieki. Może jak ten, jak... O, widzicie? Tak jakby takie wyciągnięte w ten i yy, w to jezioro. Taki pas i tam stoi na końcu samolot. A tu na pewno jest wieża lotnicza. Tak, to jest lotnisko. To jest lotnisko w Marsylii. Tutaj to przed nami. O, jesteśmy tutaj przed samą Marsylią. Przed samiuteńką, można powiedzieć, przedmieścia Marsylii. I tutaj stąd odbijam później na zachód. To wygląda jak jakiś bunkier atomowy.
Po tysiącu metrach zjedź A pięćdziesiąt pięć, kierunek Paryż.
Ten tunel. A Kudłaty jest niedaleko, on jest na dziewiątce gdzieś chyba, czy na siódemce?
Następnie trzymaj się prawej strony.
Nie wiem. I się pytał, gdzie jestem, nie? Tylko nie wiem, gdzie on leci, kurczę. No nic, nagrałem mu się, gdzie jestem, zaraz wyślę pineskę, gdzie będę stał, to zobaczymy, no. Ale jak on gdzieś tam w kierunku Hiszpanii będzie leciał, to, to trochę by musiał nadłożyć, no. No nic, zobaczymy.
Zjedź. Następnie
No to parę razy byłem w tym rejonie. A i stalownia, i, i teraz ta Ikea, i wcześniej Adeo, także kilka razy tutaj byłem. No fajnie, fajnie jest, cieplutko. Fajne rejony. Tam o, pod tym mostem byłem. Tam jest też jakaś firma, tam się ładowałem. Skoncentruj się na jeździe. A, proszę bardzo. Ten most, który widzieliście w oddali, w poprzednim ujęciu, to prawdopodobnie będziemy, z tego co widzę na mapie, przez niego przejeżdżać. Wjeżdżamy na most. O, to jest bardzo wysoki. Piękny widok tam po prawej stronie w dole <clears throat> będzie marina i miasto przed nami. Zaraz zobaczycie. A to jest chyba miasto Martigues. Między Fos-sur-Mer a Marsylią. Proszę bardzo. Ja tutaj zjadę, aczkolwiek i tak tu nie muszę wjechać z powrotem. Tak to wygląda.
po ośmiuset metrach trzymaj się lewej strony.
A tam macie tą marinę. Tam daleko, daleko, daleko.
A z tej strony to wygląda tak. Także naprawdę fajne widoczki.
Trzymaj się lewej strony.
Cieplutko, no szesnaście stopni. O, tutaj kierunek Fos-sur-Mer.